200 tysięcy. Zobaczmy. Za coinsy może odda bardziej. 33% na ikonę. Ale odda? Masz już dość grania gównianym składem w EA FC 26 i chciałbyś, żeby ten skład koncepcyjny stał się twoim głównym składem? Jeżeli tak, to zapraszam cię na stronę partnera kanału, czyli fcoins.gg, do którego wszystkie linki znajdziecie w opisie. Fcoins charakteryzuje się szybką dostawą 24/7, średnio w 15 minut. Oprócz szybkiej transakcji gwarantują oni prawie 100% bezpieczność, a ponadto pokrywają 5% podatek EA. Jeżeli chciałbyś zakupić coinsy, to zachęcam cię do skorzystania z kodu promocyjnego OSKAR, który daje 5% więcej coinsów. A jeżeli chciałbyś sprzedać swoje coinsy, to również na stronie istnieje taka opcja. Także serdecznie Was zapraszam do opisu i pamiętajcie o kodzie OSKAR. Mamy godzinę 19 i można powiedzieć, rusza już event Black Friday. Można tak powiedzieć. Dostaliśmy prawdopodobnie Best of Team of the Week, więc to jest taki troszeczkę przedsmak, to jest taki wstęp do tego właściwego eventu i tak jest. Tak wygląda Best of Team of the Week, proszę Państwa. No są chyba wszystkie najlepsze karty powyżej 8.5. Nie wiem, czy kogoś brakuje, nie mam pojęcia. I tak jest, mam już oficjalne potwierdzenie rozpoczęcia takiego wstępnego eventu Black Friday. Do tego jakąś ewolucję, no okej. Wow, ej, fajne, możemy zobaczyć teraz, w sensie inaczej, możemy na swojej karcie zobaczyć podgląd ewolucji, do jakiej pasuje. Każdą ewolucję, czyli coś takiego jak jest na Futbinie, nie? Na jakąś taką niżej ocenioną, nie? Dobra, załóżmy takiego Merino. O, wyświetl dostępne Evo. O, i rzeczywiście, i od razu pokazuje mi wszystkie ewolucje, o których on... Zajebiste. Ej, to jest super, nie? Dobra, to już było? No jak? To już dopiero mi ekran wyskoczył. Dobra, to nieważne, to idziemy dalej w takim razie. SBC-ki, panowie. SBC-ki, codzienne logowanie! Wracamy, wracamy, we are back. We are oficjalnie back. Mamy. Jest i codzienne logowanie. Zaraz będzie jakieś SBC do grindu. Cudowne SBC-ki. Czekam na aktualizację jeszcze gameplayową i będzie kosmos. Jest Wiktor Gyökeres. Playstyle z plusem do biegania. Uuu. Ma rakietę, ma bieganie, ma fineskę, ma power shota, ma low drivena. No i ma zastawianie się, które jest całkiem, akurat przy jego sylwetce całkiem okej. 8, 6, 8, 6, 8, 6, 8, 7 i 8, 7, ale to jest kurna troszeczkę drogie. 350k jak nie więcej, nie? To się odświeżyło. 81 razy 2 rozbudowa i 83 razy 10 pik. Ojojoj, a to co to się podziało tutaj? Coś jeszcze jest? Od razu polecimy do końca i wrócimy do tego. Ej, ale ten pik. Ej, może zrobiłbym, co? Ej, jest jeden problem, ja nie mam złotych kart. Ja przed chwilą robiłem 8 3 razy 3. Ja nie miałem kart, to jest jeden mały problem, ale jakoś to zrobimy. Zobaczymy te piki dzisiaj. Ej, dobra, ta błyskawica jest tak seksowna. Dać na jakiegoś, nie wiem, Team of the Weeka Messiego, Team of the Weeka Viniego. Ej, pierwszy raz chyba się jakoś delikatnie podjarałem Evo kosmetyczną. Ikona, czyli Maldini oficjalnie taki będzie. O mój Boże, w czwartek, w piątek? Któregoś dnia ten gościu się pojawi, ale chyba w piątek, bo Za 3 dni go będzie można wziąć, czyli tak, jutro to czwartek i tak jest, w piątek będzie można go odblokować na 5 meczy, wow. No takie paczki, takie okej, nie? Za całość ewolucja kosmetyczna. Czas na uderzenie gromu. Zalicz te wyzwania, okej, co tu trzeba robić? Jakieś strzały finy, okej. Patrzcie, jak to się rusza! Pokaż mi to jeszcze raz. Patrzcie na tą burzę, jak ona się rusza! A jak to jeszcze raz zrobić, żeby to się ruszyło? Mam tak wychodzić i wchodzić? Ja pitole! Tylko nie, to powinno być w zapętleniu, drogie EA. Powinien się zrobić tutaj pętlę jakąś, a nie, że to raz jest do pokazania, tylko powinna być pętla, to powinno ciągle chodzić. No okej, no jakieś tam dodatkowe zadania. O, i jest też, o. Ścieżka ulepszeń, to też jest ważne. Ej, czyli karty nie dostają upów. Dostają tylko upy do stylów gry, nie dostają overallowych upów. Ciekawe. Chyba pierwszy raz coś takiego jest, nie? O, jest, dobra, jest. Ej, fineskę można dać. Na Kudusa na przykład. Ile mogę razy coś takiego zrobić? A, ile to mogę? 2 razy to mogę zrobić, dobra. Otwierać tą pakę, już jaką pakę? O tą pakę, tak? I co, że to jest jakaś dobra paczka, czy co? 33% na ikonę? Co jest? Dobra, otworzę jedną, mam pointsy, niech będzie, no spróbujmy. 33% na ikonę. No i się nie wkręciłem w te procenty, niedobrze. Drugiej nie otwieram już, no. Dobra, De Jong z Barceloną, no może coś fajnego. Dobra, a nie, to nie jest De Jong, to jest De Bruyne z Barceloną. Aitana Bonmati, no. W końcu nie Guijarro jakaś. I 100 kart. Ej, to mi się przyda trochę. Dobra, jeszcze jedna, ale za końcu. 200, o nie, 200 koła. Dobra, jeszcze jedną otworzymy. Dobra, niech będzie, YOLO. Uwaga! Ikona, 33%. Kurna, FC Pro. Dobra, więcej nie otwieram. SPD. A to Hero, nie, to FC Pro. Nie, to Hero. To Hero! To Hero? Nie, to FC Pro. Nie, to Hero. Kurna, kto to jest? Gomez, ja pierdzielę. To Hero był, myślałem, że FC Pro. Ej, ale dead reakcje, nie, ale dobra. No dobra, no 3 informy. A, bo Best of Team of the Week jest, no tak. No ty jesteś chory, człowieku. No dobra, jeszcze jedno, ostatnia. Dobra, ostatnią za coinsy. Trudno, wiem, że 200k, ale coinsy nie są jakieś drogie teraz, jedziemy. 200 tysięcy. Zobaczmy, za coinsy może odda bardziej. 33% na ikonę. Ikona, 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 ikona. Dobra, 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 ale odda, ale odda. O kur... Ja pierdolę, o mój Boże, o mój Boże!
O ja pier... Pamiętajcie, fcoins.gg, jakby ktoś chciał otworzyć paczkę za coinsy. O ja pierdzielę, nie? Panowie, odwróciłem kamerkę w stronę lewą i od razu oddaję. Szkoda, że ma słabe playstyle. <laughs> Tak szczerze mówiąc, to tak... Wiem, że to jest Ruud Gullit, ale... 3,5 miliona, god damn it. Ej, co jest grane, nie? To jest paka w limitach globalnych, której już nie ma chyba. Nie ma tej paczki już. Dobra, paczka za 10 monet. Ej, to jest przesada generalnie. Co to jest za paczka? Może teraz 8 wbijesz? Może nawet 9. Ja pierdzielę, nie? Ej, hit jakiś to jest. Ale co tam były za procenty w ogóle? Co EA zrobił? Nie, EA nie usunęło tej paczki, tylko skończyły się, bo to były limity globalne. Szansa na ikonę 33%. Czyli na jedną, otwieracie trzy paczki i teoretycznie macie ikonę gwarantowaną. W moim przypadku to się sprawdziło. <laughs> Większa niż na FC Pro, rzeczywiście. Na FC Pro 25%. No, mi się wydaje, że EA coś z procentami zepsuło. Bo właśnie, to jest tylko to jest paczka 100 piłkarzy. Takie coś, wiecie, wychodziło dosyć często. Tu nie było żadnych, wiecie, ograniczeń tam tempo 82+, tempo 92+, wiecie, o co chodzi. Skąd te procenty w tej paczce? No cóż, no, cieszmy się z Ruuda Gullita, panowie, no co mi pozostało? No, otworzyłem, trafiłem. Kosmos jakiś, kosmos, nie? Dobra, Team of the Week 8.2+, ale to jest w ogóle jak paczkę niechcący, znaczy zrobiłem w SBC przed 19, ale tutaj nie ma Best of Team of the Week. Teraz będą Best of Team of the Week. Dobra, najpierw lecimy z tą. Z Team of the Week 8.3+, aktywna drużyna Team of the Week. Jest walkout, zobaczmy, to jest Best of Team of the Week i trafiamy kobietę na SO. Mapi Leon? Tak, Mapi Leon, 10 overalla, pięknie do SBC jakiegoś. Dobra, i 2 razy 8-4 plus Team of the Week z aktywnej drużyny. To jest paczka, którą przetrzymałem z ligi weekendowej. Zobaczmy, wymienne, może coś fajnego, podwójny. To idzie jako pierwszy LS. Myślałem, że Vini. To była przesada. LS, La Liga, Hiszpania z Barcelony? A, kurna, Ferran Torres, bohater wczorajszego oczywiście meczu. I pani Burger King. Wow, tyle paczek, kurna, znaczy taką fajną paczkę zostawiłem, takie gówno dostałem. Pani Burger i pan Ferran Rekin Torres. Całkiem seksownie to wygląda. Ej, w ogóle jaki drop ikon, ty, Marcelo, Gullit. Z szansą na ikonę 33%. Ktoś tam naprawdę dzisiaj straci robotę w Kanadzie. Ile on tych paczek otworzył? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, na 3, na 4, na 15 paczek otworzył? Emocje jeszcze nie opadły, szczególnie na czacie. Żal dupę ściska, tak można powiedzieć. No a my zobaczmy. Team of the Weeki. Znaczy nie Team of the Weeki. Oby były właśnie Team of the Weeki, ale w pikach 3 z 10, 80+ z SBC. I liczymy na Team of the Weeka Cristiano Ronaldo. Jest pani Ford, jest pan Cubarsi, jest pan Mecza, Schiller, dobra, jest okej. No dajcie, dajcie. 8 trójka, 8 trójka, 8 trójka, 80, 8 czwórka. Słabiusio. Dobra, i zobaczymy. Ostatni pik. Może jakiś Team of the Weeczek. O je, a kurna, jakiś placek. 8-3.
No, no. Nie, tam kurna, słabe te piki. Widziałem, że gościu miał Gerda Millera, prawdopodobnie z tej paczki również. Jest i CC i Gerd Miller. I zastawka Gullitem. Nice. I jeszcze Aitanę Bonmati trafiłem. Nie, no to jest... Dzięki EA, kocham, kocham wasze błędy, nie? Ale może, ale wiesz, że jest duża szansa na to, że on nie będzie jakiś mocny. Naprawdę, to jest ogromna szansa, że ten Gullit będzie, bo on ma do dupy playstyle. On ma świetne statystyki, on ma świetną sylwetkę, ale on ma playstyle takie do maści, że ja się wcale nie zdziwię, jak ten Gullit nie będzie jakiś mocny. O, widzicie? <laughs> Jaki on jest słaby, nie? 3,5 miliona za nazwisko. <laughs> Chyba na tym box to boxie fajnie, nie? Ruud! Wąchaj pachy! Gullit. Że ty grasz tym Gullitem? No chyba na SPK-u, nie? Spoko, ale ja tak miałem, no, tak samo miałem na Toty. Jak był ten pik z Leo Messim Toty. Że to była pierwsza 19, jaką ominąłem w grze tamtej. Ej, dobra, jutro dać taki tytuł, wiecie, taki typowy? Czyli trafiłem Ruda Gullita? Czy jakoś inaczej? Wypraszam sobie, kurde, Gerd Miller, ale on ma wykończenie. Nie, ale wy myślicie, że ja troluję, ale ja serio mówię, że Gullit to nie jest dobra karta w tym roku, mimo że cenę ma świetną, sylwetkę ma kosmiczną, statystyki ma zarąbiste. Naprawdę Gullit nie jest dobrym zawodnikiem w tym roku, co jest przykre, bo w tym roku się liczą playstyle strasznie. A on ma 5 playstyli, z czego 3 są do dupy. Bo załóżmy, że zastawka i bieganie to są okej playstyle, nie? To nie są złe, nie są też jakieś mocne. Gullit nadrabia przede wszystkim nazwiskiem w tym roku i sylwetką. O, Ruud Gullit jak się wpieprzył! 3-1, dwie bramki Ruuda Gullita! Dobra, główki widzę, że ten Gullit to ma mocne, nie? No trzeba się chyba nauczyć czegoś takiego, bo ja widzę, że tym Gullitem to każda główka wchodzi na razie. Dawaj, Chabun Kun. Nice! 4-1, mamy to chyba. <laughs> Jeszcze się mu przesunąłem, co za ziomek. Gullit! Nie ma. Dobra, no to co, jedziemy dalej. To co, Road to the pierwsza liga, teraz o, teraz jest jeszcze... Dobra, dobry ten Gullit. Gullit ma jakieś ukryte playstyle, to niemożliwe, nie? Że karta z takimi playstylami tak gra. Nice, super. No, komuchu! Dobrze, 2-0. On gra lepiej niż pokazują, patrz. On gra lepiej niż pokazują statystyki, nie?
Ale to prawda, skrzywdzili go bardzo, nie? Przez te playstyle. Jakby on miał taki na przykład, nie wiem, haczyk, nawet srebrny, może jakiegoś low drivena. On powinien być jednym z najlepszych SPK-ów w grze, nie? Lepiej testować teraz na jakimś Olimpiak... Wiem, ja wiem. Ale lepiej testować go z Olympiakosem, gdzie w Lidze Mistrzów i tak pewnie ładnie... Aj, kurwa, 2-1. Nie, kurwa, myślałem, że fineska tu będzie, a tu Ansu Fati. Brawo, komunista, super. Dobra. Mamy pierwszą ligę. Dobra, jedziemy. Dwa winy do końca, panowie. Formacja 4-4-2 u naszego rywala Mbappe LP i uwaga. O, nie ma piny na NC, szacun. Was to nic nie kosztuje, to zajmuje jakieś sekundę. Pięknie, Rodrigo, 1-0. Aj, MVP. Ej, ale gość mnie zaczął jechać. Kurczę pieczone, niedobrze. Bo przez to mi się trochę wydłuży ilość meczy, czy ilość, wiecie, tych punktów potrzebnych. Bo mam teraz boosta, to jak jest boostik, to się dostaje 4 punkty. Dobra, kurde, jak ja to wytnę teraz, no dobra, 2-1. Gol, Gol! No trzeba będzie. Ale wiadomo, to jest... A ja wam to mówiłem jakiś czas temu. 4-1. Mówiłem to wam jakiś czas temu, że EA pewnie da teraz taki dowalony karnet, bo ludziom się skończy, znaczy ludziom się skończyło. No po prostu już nie dostajemy darmowych FP-ków za edycję Ultimate. Wtedy te karnety można było kupować za te FP-ki, ale teraz musimy wydać z własnej kieszeni, nie? Dobrze, panowie, także dawajcie znać, czy otworzyliście paczkę, która była być może zbugowana w sklepie. Zostawcie oczywiście komentarz, łapkę w górę, także subika. Do zobaczenia, widzimy się dzisiaj rano na streamie o godzinie 10. Zobaczymy sobie nowy karnecik.